Czwarta trzydzieści pięć. Jadę na pociąg spotkać się z Jeremiaszem i Samuelem.
Dobra, to teraz ja to przewieszę. Ty, w ogóle wydaje mi się, że trzyma, a w ogóle patrz, zabezpieczyłem. Kupiłem sobie nowe rękawiczki. Starą dokładnie taką samą przeciąłem tutaj na pół i włożyłem tutaj, żeby nie było tych trytek.
To jest stara rękawiczka.
To jest stara rękawiczka. Oczywiście nie jest jakoś, tego, nie jest jakoś tam mocno usztywniona, ale przynajmniej wiesz, przynajmniej nie zahacza. Myślę, że będzie to się trzymać. Trzymam, mam nadzieję.
Śniadanko w maku.
Dobrze.
Szybkie śniadanko. I szybka kawka.
Ja mam dzika, ale...
I szybki dzik.
ale będzie moc.
To o, tutaj jest szybki dzik. Jeszcze ładowanie kamery. Już się zmęczyłem.
To co, zawracamy?
<laughs> Co miałem powiedzieć? Jaka pogoda, jaki nastrój? Nastrój był taki, że wstaliśmy o czwartej, idąc spać o północy, więc byliśmy niewyspani, ale pospaliśmy sobie trochę. Trochę. <laughs> Ale przynajmniej nie pada. Jeszcze. Bo ja też dostałem alert R C B już.
No ja dostałem z rana.
Spoko.
Więc po prostu jedziemy i będziemy się rozglądać, jak będzie sklep, to zjeżdżamy.
Chwilkę tylko się rozbiorę, bo... Jestem na jeden jeden. To czemu ty kręcisz dwa razy szybciej?
Chyba jedzie.
Nie wiem ile na godzinę, bo nie pokazuje licznik. dziewięć.
Dziesięć.
dziewięć na godzinę. I tak się wspinamy na start. Do Przysłopu. P T T K. Przysłop.
Na przysłopu? Czy na przysłopie?
Albo przy słupie.
A nie, a przysłopie.
Może,
Nie wiem.
choć się domyślam.
Chciałem zabłysnąć, ale skończyły mi się rymy.
Samuel, jeszcze zabłyśniesz w tym tygodniu.
Oj tak. Uff.
Tak to można.
Doping!
No patrzcie, jak pięknie. No więc sytuacja jest taka, że postanowiliśmy prowadzić rowery, aby nie marnować sił na podjazd na górę. Praktycznie większość tak robi. Zeszli z rowerów i prowadzą wzdłuż, wzdłuż Wisły. Prowadzimy ostatnie, ostatni tak naprawdę kilometr do schroniska. Już na, na łachu, już na czerwono zamalowało tą trasę. Także tu jest stromo dosyć.
Co tam się mądrzysz? Na rower jazda! Się Wisły zachciało, trzeba, trzeba jechać.
Trzymaj.
Dawaj, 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 ja mogę dopingować, a ty...
Hop, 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 hop.
Już wystarczy.
Już wystarczy. No więc e, teraz będą kamienie. Były kamyczki? A teraz będą kamienie. O, już są wydawane numerki. W sensie te pakiety startowe. Pakiety startowe, idziemy po pakiet startowy. I tak to wygląda. Mamy parking dla rowerów i jest schronisko.
sto czterdzieści dziewięć, no właśnie.
Co masz potrzebne?
E, w środku masz tracker. E, tracker jest oczywiście wyłączony.
Dziękuję ci.
E, tracker trzeba włączyć. Można to zrobić dzisiaj, bo system do trackingu już działa i zobaczyć, czy się wyświetlasz. E, dalej masz tam zawieszkę do przepaku. Przepak e, rano wrzucamy do busa, e, który będzie podstawiony obok linii startu.
Mhm. Tomasz.
Tomasz.
Dziękuję.
No. Na razie on szuka, ale to może nie jest problem.
Dojechaliśmy, jesteśmy w Przysłopie i mamy spanko na glebie. Kupiliśmy nocleg na podłodze. Tak to wygląda. Jest salka. Jeszcze będzie pewnie więcej osób przyjdzie. Ale fajnie, bo można właśnie rano szybko się zwinąć. Jest też miejsce do ładowania. I prysznic. No i może padać. Teraz już może padać. A teraz zaraz idziemy na makaron. No więc tutaj są nasze rowery. Te drzwi są zamknięte, a wejście jest tamtędy i na górę. Jak to w górskich ośrodkach.
Historię ultramaratonów na rowerach w Polsce. No to
To jest widoczek. I tym widoczkiem możemy zakończyć dzisiejszy dzień.